Jesteśmy, słuchajcie, w Manu. Przyjechaliśmy po odbiór obrączek i przy okazji zrobimy małe zakupy świąteczne, żeby już mieć z głowy. Obrączki odebrane. Czy jesteś zadowolony?
Tak, jestem.
Jest w ogóle piękny, słuchajcie, klimat w Manu. Wszędzie pierniczki, dekoracje, bardzo ładnie. Plus oczywiście świąteczne piosenki. My przy okazji robimy też małe zakupy świąteczne, żeby nie było na ostatnią chwilę. Ale jest! Znacie te ogórki z TikToka, jak wszyscy jedzą? <laughs> Popularne. Kupiliśmy, słuchajcie, taką gumę. O, nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś były takie mega ostre.
Kwaśne.
Kwaśne. No co?
Nieźle.
Pierwszy, pierwszy ten moment może taki, nie?
Może to nie jest ten... Może to nie jest ten kolor.
Nie wiem. Ciasto. Trzysta.
No to ciasto z serem w brzegach.
A. Rozmiar.
trzydzieści osiem.
Podwójny ser.
Nie.
Spróbujemy przez ten czas mochi. Złożyliśmy już zamówienie. Ten banan mnie kupił. Dziękuję. Musisz mi chyba pomóc. Ja sobie z tym nie poradzę.
Mnie też palec boli. To jest do góry nogami chyba. A nie.
Boże, jak to jest spakowane. Tak, tak. Ja wiem.
No i co to jest? Daj gryzka. Taka guma bananowa. Nie?
Dziwne, co? Szału nie ma.
No guma bananowa.
Może akurat bo tej firmy nie mam, bo z Lidla się zajadają.
A to w Lidlu też tak jest?
To tam są takie okrągłe.
A.
Więc się je zamrożone takie do połowy. Byłam, słuchajcie, w Ziai i słyszałam o tej maści. Ona jest generalnie na brodawki sutkowe w czasie karmienia. W takiej otłuce. Ale ja słyszałam, że ona jest dobra na usta. Bo póki co wszystkie pomadki z Rossmanna mnie strasznie wysuszają. Taka przezroczysta. No, fajna postawa. Może to być to. I ładnie usta wyglądają, nie?
A ładnie wygląda herbatka.
No, bo ja to mam z miodem.
Trzymasz?
Z miodem.
I w tym momencie złapał się za dupsko.
Za dupę się złapie? Za dupę ci się trzyma.
Cały czas?
No jak cały czas jak te zdjęcia robią, to się nie trzyma teraz.
Zakupy zrobione. Tu, tu, tu. <laughs> W pięknym klimacie. Zobacz, jak ładnie to wygląda za mną. Korytarz.
A, no.
I idziemy do samochodziku. Jeszcze musimy zrobić Biedronkę.
I jeszcze raz Rossmanna.
I jeszcze raz Rossmanna. Bo wszystko wykupili. Same promation są i niczego nie ma. Kupiłam nowej firmy sobie serum i Kamil perfumy z Guessa, ale to w domu pokażę. Był taki najciekawszy zapach. Zimny. Ok, wróciliśmy do domu. Kupiłam, słuchajcie, gwiazdę. Zaraz wezmę, tu mam dwie doniczki, zaraz zobaczę, w której będzie fajniej wyglądała. Czy nie będą przede wszystkim też za niskie. Zobaczymy. I tutaj chcę Wam pokazać z Rossmanna to serum. Jeszcze nigdy tego nie miałam. Wygładzające z kompleksem Anti-Aging. Anti-Aging. No, także to. I Kamilo tu jeszcze wziął sobie perfumy. Bardzo fajnie w ogóle ten zapach wyglądał. Ja w ogóle lubię damskie, te czerwone i te męskie, była akurat tester, żeby spowąchać i faktycznie bardzo fajne. No, ale jeszcze zostało rzeczy w samochodzie, bo, yy, bo jest zimno, nie chce mi się znosić. Wrzucam Wam vloga, ciekawe, czy się jeszcze dzisiaj wrzuci. No, także w domku jesteśmy i się cieszę, bo jest zimno. Nie, Czesiu? Czesiu tam. No. Mm.
Powiem wam, że jesteśmy, trochę słabo będzie mi widać, ale nie ma jak to nagrać, w lokalnym Chińczyku, który u nas się otworzył. Podejrzewam, że coś połączonego trochę z tajskim. Muszę to doczytać, ale w ogóle piękne miejsce, jak na Chińczyka jak zwał. Patrzcie, jaki fajny napój jest. I tutaj coś jest w środku. Jestem ciekawa. Smakowało ci?
Mhm.
A ładnie pachnie. Mmm.
No.
Tylko chyba tak nie wypiję przez te kawałki. O kurde. To smakuje jak taki syrop, jak byłam za dziecka. Spróbuj.
No, dobre.
Ale smakuje mi taki syrop na kaszel. Tylko tą galaretkę chciałabym popchnąć, nie mogę. Mam. Jeszcze z winogroną i jabłuszko. Ta truskawka jest dla mnie bardzo słodka.
Ale fajna.
Jak to się mówi, dobrze, że za płotem się coś takiego nowego otworzyło. Bo mamy blisko. <clears throat> Aha. Goście poproszeni. Także pierwsze koty za płoty. Zaproszenia dane. Jak się czujesz z tym faktem tej podróży?
Bardzo dobrze.
No, także.